Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Moim pierwszym cierpieniem było zapalenie płuc, jako pewnie niemowlak. Nie pamiętam tego pierwszego cierpienia. To było pierwsze przed moim głównym cierpieniem, o którym wkrótce powiem. Wywołało to moje zdziwienie, ale równocześnie napełniło wielką radością. Byłam tak szczęśliwa, że prawie unosiłam się, chodząc po domu. Moje stopy ledwie dotykały podłogi, a głośno powtarzałam: jestem najbardziej szczęśliwa na świecie, jestem pewna, że jako jedyna osoba na świecie mogę porozumiewać się w ten sposób z aniołem stróżem. Vassuli chodzi o to, że jej anioł stróż Daniel przedstawił się jej właśnie.